Moja przyjaciółka sfałszowała list od mojego byłego, bo chciała zniszczyć mi życie. Dzisiaj kolejna mocna historia jednej z Was i mamy Maczka. Kilka lat temu spotykałam się z takim chłopakiem i byłam w nim naprawdę zakochana po uszy. Niestety tylko ja tak uważałam, ponieważ ten chłopak po około roku związku zerwał ze mną dla innej. Byłam naprawdę załamana. Kilka miesięcy w ogóle nie wychodziłam z domu, codziennie płakałam. I jedyna osoba, na którą mogłam liczyć, to moja przyjaciółka. Wtedy mi się przynajmniej wydawało, że jest moją przyjaciółką. Ona spędzała ze mną praktycznie każdy dzień. Próbowała też znaleźć mi nowego faceta i w końcu jej się to udało. Spiknęła mnie ze swoim kolegą. Ten kolega był spoko, ale niestety w niczym nie przypominał mojego byłego, więc zbytnio mi się nie podobał. Ale za to on się we mnie zakochał. Naprawdę bardzo, ale to bardzo się starał. Pewnego dnia dostałam list. I nie zgadniecie, od kogo był ten list. Od mojego byłego. Wszędzie go zablokowałam, więc jedyna droga, jaką mógł się skontaktować, to właśnie przez list. Serce mi stanęło, jak zaczęłam czytać ten list. Było tam napisane, że żałuje, że mnie skrzywdził, że chce do mnie wrócić, żebyśmy się spotkali. Pewnie się domyślacie, nie trzeba było mnie długo błagać. W tym liście napisał, żebyśmy spotkali się w naszym ulubionym miejscu. Wyszykowałam się po prostu jak szczur na otwarcie kanału i poszłam na to spotkanie. On mi w ogóle nie odpisywał na SMS-y, więc uznałam, że po prostu pogadamy na żywo. Poszłam na to spotkanie, a on nie przyszedł. Więc zaczęłam do niego wydzwaniać. Bye. No i w końcu odebrał. Zaczęłam go wypytywać, co on robi, czemu się ze mną umawia, a później nie przychodzi. On powiedział, że on żadnego listu nie napisał. Czyli ktoś po prostu podrobił ten list, a ja dosyć szybko zaczęłam się domyślać, kto mógł to być. Nikim innym tak naprawdę się nie zadawałam oprócz mojej przyjaciółki w tamtym okresie. Od razu po tym, jak się dowiedziałam, że to nie on napisał ten list, to zadzwoniłam do niej i jej o tym opowiedziałam, a ona się przyznała. I nie uwierzycie, jaka była jej wymówka. Powiedziała, że napisała ten list, bo chciała w końcu wyciągnąć mnie z domu i żebym zobaczyła, jaki ten chłopak jest naprawdę. Przez moją przyjaciółkę po raz kolejny przechodziłam to zerwanie od nowa. Potem dalej się z nią przyjaźniłam, bo nie miałam nikogo innego. Ale później zrobiła jeszcze sporo fałszywych akcji, więc finalnie urwałam z nią kontakt.